Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny raz jesteśmy w sadzie u Czarka. Jest z nami Tomek. Cześć Czarek, cześć Tomek.
Cześć, cześć.
Podsumujemy sobie dzisiaj ochronę, ale ochronę tą, którą zaleca Tomek, czyli ProNutiva. Tomek, powiedzcie mi, ile zabiegów, ale może tak, po kolei. Zaczynamy od początku.
Więc
Pierwszym zabiegiem z ProNutivy.
pierwszy zabieg z ProNutivy, więc na jakość owoców, różowy, na różowy pąk B M Start i Promalin.
Potwierdzasz?
Tak było.
<laughs> Dobra.
Na różowy pąk zastosowaliśmy Xentari w dawce półtora kilograma na hektar z dodatkiem zwilżacza Silvet Gold zero przecinek piętnaście litra na hektar na pokolenie zimujące, przede wszystkim zwójki różóweczki. Także tu
Tu może bym dokończył, coś do, znaczy dopowiedział, dlaczego warto było zrobić ten zabieg, a na przykład nie pospolity koragen, ponieważ nie mieliśmy temperatury w tym roku
Mhm.
tak, zgadza się, zgadza się, tak.
na zastosowanie koragenu i dużo ludzi, co zastosowało e, koragen, mieli problem z różóweczką, później ludzie mylili to z, e, z owocówką, pryskali kolejny raz e, koragenem, a koragen na różóweczkę e, nie chce działać, jak już jest dorosła, tak? A tutaj zastosowaliśmy właśnie większą dawkę, te półtora kilograma i mieliśmy efekt naprawdę bardzo dobry.
Dobrze.
Kwitnienie robimy, robimy dalej. Były te chłody, słabe kwitnienie, więc na lepsze zawiązanie i przedłużenie kwitnienia poszły regulatory wzrostu i stymulacja silna, więc preparat B M Start e, razem z preparatem Promalin i e, pamiętamy też, wystąpiły przymrozki, więc po przymrozkach od razu na drugi dzień e, po przymrozku czy trzeci, jak były warunki, szedł e, w pełnej dawce e, regulator wzrostu w postaci preparatu Regulex dziesięć S G.
Mhm. Na odmiany, Czarek?
Na wszystko.
Cały sad. Wszystkie odmiany, które masz.
Cały sad.
Dobrze.
Baliśmy się, że te jednak te, te chłody, bo jak policzyliśmy później po tym wszystkim już zawiązywaniu, już po opadzie czerwcowym, to na-, policzyliśmy, że było dwadzieścia jeden nocy poniżej zera fizjologicznego dla drzew.
Mhm.
I baliśmy się, że to nam, e, spadnie, nie zawiąże te, bo jednak te chłody były naprawdę dokuczliwe.
Okej.
Samych dziewięć nocy takie było poniżej zera, e, od początku wegetacji, tak? Takich lat, e, ja nie pamiętam, żeby było.
Ok. Tomek, dalej, co w ochronie?
No i według technologii ProNutiva po kwitnieniu znowu na ograniczenie widzimy, jabłka nie są ordzawione, gładziutka skórka wyjątkowa, więc, więc tutaj poszedł preparat Promalin na tą odmianę, łącznie z, pre, ze stymulatorem wzrostu B M Start, tak, na podziały komórkowe, czyli na zwiększenie kalibrażu. Następnie budowanie jakości plonu, to jest koniec, koniec maja, regulacja ilości owoców przy prepara-, za pomocą przerzedzacza chemicznego preparatu Maxel praktycznie na całym sadzie stosowałeś
W
Tak,
tutaj
dawce?
większe dawki od dziewięciu litrów do trzy i pół litra. Zależy te. Ja na Golden na przykład Retina Prince'a robiłem jednego dawką dokładnie trzy i osiem litra.
Mhm.
Jednego robiłem pięciolitrową dawką. To wszystko było od wielkości drzew, zawiązania, a tutaj właśnie na tej kwaterze dałem dziewięć litrów.
dziewięć litrów.
Dobra, to było przerzedzanie. Kolejne zabiegi?
Jeśli chodzi o ochronę, w maju, w maju mieliśmy jeden zabieg, ten Xentari, tak, półtora kilo, powtórzę.
Mhm.
Potem w czerwcu znowu nie było presji owocówki, to był około dwudziestego, dwudziestego czerwca był sam zabieg tylko Xentari w wyższej dawce, nie było presji tutaj akurat w tym gospodarstwie. Mamy pułapki TrapView. W oparciu o te pułapki nie było zagrożenia ze strony owocówki i jabłkóweczki, więc poszło samo Xentari, które wspomnę też ma rejestrację i będzie działało przy niskiej presji na tego szkodnika. Następnie w lipcu, początek lipca, czwartego lipca dokładnie poszło, był pik odłowów owocówki jabłkóweczki, właśnie poszło nie, samo karpowirusine, nie mieliśmy presji zwójek znowu, więc wystarczyło dać sam preparat karpowirusine w dawce jeden litr na hektar ze zwilżaczem silikonowym Silvet Gold w dawce zero przecinek piętnaście. I następnie dwudziestego czwartego lipca mieliśmy znowu zabieg przeciwko zwójkom, był pik zwójek, poszło Xentari w dawce jeden kilo ze zwilżaczem Silvet Gold zero przecinek piętnaście litra na hektar. I praktycznie ostatni taki zabieg to był, mam tu odnotowany, dziesiątego sierpnia poszło karpowirusine Super w dawce jeden litr i Xentari W dawce zero przecinek pół kilograma na hektar, tylko tak dodatkowo zachowawczo. Nie było tej <clears throat> presji z wujek, ale daliśmy tak, tak na wszelki wypadek,
To już blisko zbiorów, żeby baliśmy się o siatkóweczkę, tak?
żeby tak, blisko zbioru o siatkóweczkę, więc, więc można powiedzieć, że tu mieliśmy w tym gospodarstwie na doświadczeniu według programu ProNutiva cztery, cztery zabiegi preparatem Xentari i dwa zabiegi preparatem Carpovirusine Super.
Które połączyliśmy wszystko z kaptanem, akurat tam tak, tak się
piętnaście.
Kaptanu ile razy? Pamiętasz, Czarek? Ile razy?
przez cały sezon z osiem dziesięć razy.
No. Dobrze. Ochrona przedzbiorcza.
No to tutaj do, do końca sierpnia, do końca sierpnia na pozostałych kwaterach e, oczywiście szedł kaptan, natomiast na kwaterach doświadczalnych od końca sierpnia mieliśmy e, u, użyte e, Plantivax, laminarynę w dawce jeden litr na hektar co dziesięć dwanaście dni, e, pięć, za, pięć zabiegów aż tak.
To sumarycznie ile? Pięć zabiegów.
I to może bym taki apel do sadowników, nawet prośba, niech każdy sobie zobaczy jakąś ma kwaterę, tak? Problem z przechowalnictwem dłuższym. Niech sobie każdy tą kwaterę podzieli na pół i zacznie wprowadzać właśnie te zabiegi, e, tak jak to laminaryna, ten Plantivax, e, na pół kwatery. I przekona się sam e, po przechowaniu długim, jak zmienia się e, skuteczność e, tych zabiegów i jak jabłko e, ładnie przechowuje się w chłodni. Ja to zaobserwowałem już od pięciu lat. Stosuję teraz to na cały sad, ale naprawdę jest warto, bo to trzeba się samemu przekonać. I każdy, kto się przekona, sam zaobserwuje, będzie to wdrażał hektar, później dwa, trzy, pięć, a później będzie robił z czasem całe gospodarstwo.
Mhm.
Tak jest u nas.
Nie jest, nie jest tak, że sadownicy więksi, no, czy nie wszyscy, boją się, że ochrona biologiczna jest nieskuteczna?
Też się bałem w siedemnastym roku. Jak wchodziliśmy e, pierwszy rok, e, jeszcze z Tomka nie znałem w ogóle i tak hektar chcą od razu na doświadczenia.
Mhm.
Ja mówię, może jakiś rządek, dwa, bo mówię, no bałem się, tak, bo to jest wiadomo, no każdy wie, że jak opryska, to działa, tak.
Mhm.
Tu mamy wszystko biologiczne, tutaj też byłem wyczulony, że muszą być temperatury, nie może być dużo nasłonecznienie, jak spadnie dużo deszczu, powyżej czterdziestu litrów, trzeba zabieg poprawić.
Tak. Mhm.
Bałem się, ale pierwszy rok, co było fajnie, że mm, udało się i lepsze mieliśmy, mniej mieliśmy uszkodzeń na tej kwaterze biologicznej, jak co robiłem konwencjonalną chemią.
Mhm.
I z roku na rok później było dwa hektary, później zrobiłem, w trzecim roku zrobiliśmy pół pola, no i teraz robimy całość.
No teraz całość, tak.
Tylko zostawiamy kilka rzędów, żeby robić te doświadczenia, żeby porównywać, tak, tą kontrolę.
Kontrolę. Mhm.
Ale tutaj każdy musi się samemu pomału przekonać, tak? A wiemy, że z roku na rok tych oprysków będzie nam ubywać, tych substancji czynnych, tych chemicznych, które nam długo zalegają w owocach, w drzewach. I musimy się przekonać już pomału, uczyć się tego.
Tak.
I podsumowując ostatnie pytanie. Czarek, będzie kolejny rok z Pronutywą w sadzie?
Będzie. Jeśli firma wytrzyma ze mną, <laughs> zapraszam do współpracy kolejny rok.
To będziemy kombinować, będziemy kontynuować, tak.
Okej. Bardzo dziękuję.
Dzięki, cześć.
Dziękuję.